Cześć, z tej strony Marek. Dziś zapraszam Was na unboxing gry Galactic Cruise, którą dostałem do recenzji od wydawcy Kinson Key Games. Galactic Cruise jest to ogromna wizualnie, ale też jeśli chodzi o poziom skomplikowania, gra euro od 1 do 4 graczy, w której jesteście CEO, szefem firmy organizującej turystyczne loty w kosmos i kosmiczne wakacje. Gra jest bardzo stylizowana na gry Vitala Lacerdy. Jeśli chodzi o ciężar, samą rozgrywkę, wydaje mi się, ale na pewno jeśli chodzi o stronę wizualną, dlatego że autorem ilustracji jest Ian O'Toole, którego właśnie z gier Lacerdy możecie znać. Będzie polska edycja tej gry nakładem Portala, ale to jakoś później w tym roku. No ja grę mam w wersji angielskiej od oryginalnego wydawcy. No i dzisiaj zrobimy sobie unboxing, zobaczymy, co jest w środku. Gra jest bardzo ładnie wydana, ma dużo różnych fajnych tacek od Game Trace i tak dalej. I oczywiście będzie w przyszłości kolejny film, w którym opowiem Wam, jak się w tą grę gra i na czym w ogóle to wszystko polega. Ale patrząc na ciężar i rozmiar tej gry, to nie będzie to szybko. Także <laughs> na razie musicie zadowolić się unboxingiem. Zajrzyjmy do Galactic Cruise. Możecie mi wierzyć lub nie, a to pudło jest naprawdę ogromne i gigantyczne i większe chyba niż gry Lacerdy, które miewałem. Bo gra oczywiście przypomina gry Lacerdy, zwłaszcza wizualnie, bo jest autorem grafik jest Ian O'Toole, ale też klimatem i ciężarem jest ta gra wzorowana na takie lacerdowe, ale pudło jest naprawdę mega ciężkie i mega wielkie. No to mamy welcome pack, <laughs> fajnie zrobiony, czyli taki tutaj zestaw na powitanie. Możemy sobie otworzyć, co my tam mamy w środku. Wysypmy sobie to wszystko ze środka. <clears throat> To fajny pomysł, no bo cała gra to jesteśmy tam w tej grze tym całym CEO, szefem firmy, która organizuje komercyjne loty w kosmos, jakieś wakacje kosmiczne dla klientów. Welcome to Galactic Cruise. O, <laughs> śmieszne. Jakiś list od prezesa, a to spoko. W ogóle na fajnym papierze wydane, takim trochę jak Stonemaier Games kiedyś wydawali te swoje instrukcje, były drukowane na takim ładniejszym papierze niż taki zwykły, zwykły. Tu mamy etykietkę, proszę, możemy jako prawdziwy supervisor firmy Galactic Cruise Access All Areas. <laughs> Fajny gadżet i fajny bajer. A tu mamy Your Workstation and You. I to jest spoko, bo to jest całe rozpisane, jak sobie grę zorganizować, gdzie sobie powkładać wszystkie elementy, komponenty, które wypstrykamy. I to jest super, bo uwierzcie mi lub nie, nadal dużo takich, znaczy dużo, nadal są duże takie gry, gigantyczne z ilością komponentów ogromną, które nie mają żadnej informacji, jak sobie to wszystko powkładać i poorganizować.
Co jest problemem, bo jak jest mała gra, no to wiadomo, że luz, jakoś tam się to wszystko na logikę poukłada, a kiedy gra jest jakaś wielka, no to potem jest problem, bo wypstrykamy, nie wiem, 150 różnych jakichś tokenów i nie wiadomo, gdzie je powkładać, żeby to miało ręce i nogi. Tutaj mamy tacki graczy, bo tacek tu jest dużo, są autorstwa GameTrace, znaczy autorstwa w sensie GameTrace je wykonał, zrobił. Ja bardzo lubię takie rozwiązania, bo nie wiem, może jestem rozpieszczony, ale powiem szczerze, że dla mnie gry euro, jeśli dostaję, przychodzą, kupujesz taką grę, ciężka gra, gdzie jest pełno komponentów, a w środku po otwarciu mamy 30 zwiniętych w rulonik woreczków strunowych, to ja powiem szczerze, takim grom ja coraz bardziej dziękuję, bo mnie to wkurza po prostu, bo to jest tak, że ja osobiście nie wiem, wolałbym, żeby gra nawet była po prostu droższa, ale miała jakiś fajnie zorganizowany i przemyślany system, żeby to wszystko przechowywać, bo trzymanie takich dużych gier w woreczkach strunowych to jest trochę męka, bo te gry już są długie, jeśli chodzi o czas rozgrywki i długie, jeśli chodzi o jakiś setup i tak dalej. A jak jeszcze wszystko mam wyciągać z jakichś woreczków, to no to nie wiem, no mnie takie coś generalnie mierzi. Ja wiem, że są producenci insertów i oni robią różne inserty, niezależni do różnych gier, ale też nie do każdej gry, nie do wszystkich gier. I jest szansa, że na przykład kupicie sobie jakiegoś Eurasa ciężkiego i akurat do niego nie będzie insertu, bo to nie będzie jakiś super popularny i chodliwy Euras i tyle. No, także jak są takie tacki, to jest, uważam, bardzo wygodne i to szanuję po prostu gracza, czas i zorganizowanie wszystkiego na stole. No ale to jest moje podejście, bo wiem, że są ludzie, którzy wolą tanią grę bez żadnego insertu, byleby była po prostu tańsza. No to też jest taka opcja, ale ja jednak jestem wygodny i wolę takie tacki. To są chyba tacki na różne zasoby, tak mi się wydaje, ponieważ są dwie i chyba możemy sobie po prostu na stole rozłożyć je gdzieś tam w różnych miejscach stołu, żeby każdy gracz miał do nich dostęp. Ja grając solo nie mam problemu, bo <laughs> sięgam do... Jedna tacka mi wystarczy, ale jak jest Was więcej, no to jest spoko. Tu kolejna jakaś tacka na komponenty, różne jakieś kafelki, płytki. To trzeba sobie wszystko poukładać zgodnie z tą instrukcją, którą przed chwilą widzieliśmy. Tutaj wydaje mi się, że mamy znaczniki graczy w kolorach graczy. Fajnie, że te kolory są takie bardziej pastelowe, a nie takie typowe, walące po oczach, czerwony, zielony, tam niebieski, żółty. Kurde, bardzo ta gra jest taka lacerdowata, no. Nie chcę mówić, że autorzy tutaj zerżnęli, bo to jakby, no bo to wiadomo, ta gra ma kompletnie jakieś tam inne mechaniki, inny temat i tak dalej, ale no widać, że bardzo, bardzo się na Lacerdzie wzorowali. Wygląd tych drewienek, wygląd mepelków, wygląd tych tacek, tego wszystkiego jest taki bardzo lacerdowaty. Nie mówię, że to jest jakaś wada, bo jak ktoś jest fanem Lacerdy, a jest autorem gier i mu się marzyło zrobić grę w takim klimacie, no to super. Tylko mówię, że jeszcze właśnie, a jeszcze przez to, że Ian O'Toole jest ilustratorem, to tym bardziej są takie skojarzenia. Chociaż może to jest właśnie bardziej kwestia Jana O'Toole'a, bo ja też jest taka gra Pampero Euro, która też przez to, że jest ciężką grą euro i grafiki robił O'Toole, to też mi się właśnie z Lacerdą kojarzy. No dobra, no to macie, już nie będę wszystkich wyciągał, bo są znaczniki po prostu w kolorach graczy. To trzeba sobie wszystko do tych rakiet potem powkładać. Tu mamy jakieś inne znaczniki. Tym pewnie będziemy śledzić jakiś poziom różnych, myślę, surowców, może na naszych planszetkach graczy. Ok, to trzeba sobie wszystko będzie poukładać, rozparcelować. Tu na pewno jakieś komponenty też będą do gry solo, bo mamy tutaj automę, przeciwko której gramy. Karty. Nie wiem, do czego służą. Powiem szczerze, nie grałem w tą grę, nie miałem okazji zagrać prototyp. Głównie się na tą grę skusiłem, mnie zainteresowała przez temat, bo uważam, że jest fajny. W sumie gra, w której dowodzimy, znaczy dowodzimy, <laughs> może nie dowodzimy, ale jakby jesteśmy szefem firmy, która organizuje loty w kosmos, ale takie właśnie nie typu jakiś, wiecie, science fiction, Voidfall, tylko takie śmiesznie komercyjne, w sensie turystyczne, jakieś wakacje w kosmosie. Jest to fajny temat. No i podoba mi się wizualnie ta gra i też, ponieważ lubię gry Vitala Lacerdy, nie grałem we wszystkie, ale te, co grałem, ogólnie mi się podobały, no to stwierdziłem, że chętnie Galactic Cruise na pewno spróbuję. No i polska edycja też wyjdzie Galactic Cruise od portalu w tym roku, już jest zapowiedziana. Teraz tak, tu mamy różne takie gąbeczki, bo do tej gry są dwa dodatki jeszcze. Ja tych dodatków nie mam. Są dwa dodatki z modułami dodatkowymi, <clears throat> które można do gry sobie dodać, żeby grę urozmaicić, jak się Wam podstawka już znudzi. One działają bardziej nie na tej zasadzie, z tego co wiem, że nie dodajemy ich do gry, tylko jakby używamy ich w zamian. Czyli na przykład wyciągamy jakieś kafelki z podstawki, a zamiast tych kafelków z podstawki używamy tych z dodatku. Ale wiem, że to jest tak wymyślone, że tutaj teoretycznie powinny te dodatki wejść do tej gry podstawowej, do tego pudła. Jeśli sobie kupicie, i to jest fajnie wymyślone, no bo nie musicie się zastanawiać, gdzie te dodatki tutaj włożyć. No ale dla ludzi, którzy nie mają dodatków, no to zostajecie z takimi gąbeczkami, bo tu po prostu jest miejsce na te różne dodatki, jakieś tam pudełeczka, tacki na różne, nie wiem, komponenty. Fajnie to wymyślone, no fajnie, wizualnie, kurczę, bardzo, bardzo ładnie i zachęcająco to wszystko wygląda. I ściągamy jedną warstwę, poniżej mamy drugą warstwę i teraz mamy coś, co Wam muszę pokazać, bo to jest chyba największa instrukcja do gry, jaką ja w życiu widziałem. Mam na myśli format tej instrukcji, bo to jest, może tego nie widać na kamerze, ale to pudło jest dużo większe niż taka typowa planszówka. To jest takie pudło no wielkości, nie wiem, właśnie no gier Lacerdy, takie po prostu prostokątne i spore. Nie mam tu teraz pod ręką na szybko takiego zwykłego pudełka z planszówką, no ale zwykłe pudełko byłoby dużo mniejsze. I ta instrukcja jest prawie takiego formatu jak to pudło. Ona jest gigantyczna, to jest, nie wiem, prawie 2 razy A4.
Dużo tu jest zasad. 46 stron. No to jest ciężki Euras. Tutaj na końcu widać, że tu są informacje o dodatkach, Expansion Accommodations i Expansion Advancements. To też jest spoko, znaczy to wzbudza moje FOMO, bo ja nie mając tych dodatków, widzę je tutaj <laughs> w instrukcji, ale dla kogoś, kto ma te dodatki, ma cały komplet, jest fajnie, bo nie ma jakichś dodatkowych instrukcji, bo czasami jest tak, że jak są jakieś dodatki do gry, no to potem dostajecie jakieś takie karteluszki czy jakieś dodatkowe instrukcje, które gdzieś tam musi się trzymać, gdzieś tam się wam walają z boku, a tu jednak od razu są one ujęte w instrukcji, więc nie musicie ich gdzieś tam szukać, jakie macie. Rachel to jest Automa. Solo Rules, mamy tutaj Automę, <clears throat> przeciwnika, przeciwko którym gramy, tu Player Rules. No jest tego sporo, ale też wizualnie bardzo ładnie to jest wszystko zaprojektowane. Jest tutaj dużo przykładów, dużo zdjęć, dużo grafik, więc mam nadzieję, że nauka tej gry będzie przyjemna. No ale to jest na pewno gra, na której trzeba poświęcić pewnie dzień, żeby sobie to wszystko w ogóle wypstrykać, posortować, pooglądać, poczytać instrukcje i ogarnąć. Wiem, że tu Paul Grogan z Gaming Rules maczał palce w tej instrukcji, jakoś tam konsultował tę instrukcję. Jeśli nie znacie kanału Gaming Rules, to ja Wam bardzo serdecznie polecam. Jest on wprawdzie anglojęzyczny, ale ja zawsze go oglądam właściwie, kiedy chcę się nauczyć jakiejś takiej ciężkiej gry, bo tam są i wideoinstrukcje, i nauka zasad, ale też Paul ma właśnie rozgrywki w różne gry, gra solo, ma gameplaye i tam naprawdę dużo można się nauczyć. Tylko mówię, no trzeba sobie to po angielsku włączyć, ale spoko. To jest co to jest? Company Record, jakaś dodatkowa książeczka, gdzie mamy jakieś porady, jakieś ikonki, wytłumaczenie różnych rzeczy. Znowu część jest do dodatku, bo tu mamy Accommodations Expansion, puste kartki, możemy coś narysować, jakąś rakietę. A to mamy takie różne opisy, ale takie bardziej fabularne, bo ja myślałem na początku, że to są opisy, jak co działa, ale tutaj mamy w ogóle takie opisy po prostu jakieś śmieszne, takie bardziej związane z fabułą, jakieś różne moduły. No fajnie to wymyślone. Kurczę, wizualnie w ogóle to jest też fajnie widać, że ktoś bardzo przemyślał ten cały aspekt taki obcowania z tą grą, takiego, no jakby to powiedzieć, organoleptycznego, że mamy te instrukcje, te książeczki, wszystko jest fajnie zaprojektowane, przyjaźnie, super. Tak powinny gry wyglądać. To jest gra z KS-a, jest droga, nie pamiętam, ile ona kosztowała na Kickstarterze. Na stronie wydawcy kosztuje teraz 120 dolców. Dużo, to podstawka, bo jeszcze są dodatki, ale tu przynajmniej widać, za co się płaci, bo jakość tego jest naprawdę super. Plansza jest gigantyczna. Mamy dwie strony tej planszy. To jest chyba taka strona, którą używam na początku, kiedy tam uczymy się gry i <clears throat> chcemy się nauczyć, bo tu dużo rzeczy jest nadrukowanych już na tej planszy. Bo druga strona tej planszy jest taka, że tutaj te różne miejsca, które tutaj są nadrukowane, to tutaj są puste i sobie tu kładziemy różne kafelki, karty i tak dalej. Więc to jest taka już wersja bardziej zaawansowana, a ta bardziej podstawowa jest tu.
Tak mi się przynajmniej wydaje, z tego co gdzieś tam zerkałem. I chyba to nie jest tak, że jedna jest strona na przykład dla, nie wiem, dwóch graczy, a druga dla trzech, czterech, tylko raczej jedna zaawansowana, druga nie. Planszetki graczy też gigantyczne. Ta gra już widzę, że będzie wymagała gigantycznego stołu, naprawdę, bo to wszystko jest bardzo duże w tej grze. Dwuwarstwowe, no to jest super, nie? I to jest też jak w grach Lacerdy, że nic nam nie będzie tu latać, nic nie będzie nam przesuwać. I to jest też, powinien być standard w grach, albo w takiej wersji jak tu, że to jest po prostu od razu dwuwarstwowa planszetka, albo nawet w takiej wersji, jak tam czasami wiem, że Czech Games Edition robi, że chyba w SETI tak było, że tam te planszetki były takie jednowarstwowe, ale się jakby składało w pół, była taka naklejeczka i nagle się nam robiła dwuwarstwowa planszetka. Bo jak potem mamy takie różne rzeczy, które musimy śledzić, różne zasoby, to jak to jest płaskie, to łatwo naprawdę sobie to przewrócić i potem jak nie pamiętamy, co było w którym miejscu, to jest problem. Chyba największy problem był w Terraformacji Marsa, tej starej, zanim gdzieś tam oni wydali jakieś takie dwuwarstwowe elementy, że już łatwo było stuknąć i wszystko się nam rozpadało. Tu jest kolejna planszetka, jakby tamtych było mało, była główna, planszetki graczy, a tu jest jeszcze jedna dodatkowa plansza, którą sobie gdzieś rozstawiamy. I kurde, no mówię, jakbym widział takie gry, no typu właśnie choćby Speakeasy Lacerdy, gdzie mamy jeszcze dodatkowe plansze dostawione z boku, albo Voidfallem, mi to też bardzo Voidfalla, powiem szczerze, przypomina. No ale mówię, to jest Ian O'Toole, kolejna planszetka, którą gdzieś tam kładziemy z boku. I teraz mamy takie coś, co nazywa się Employee Handbook. I każdy gracz dostaje taką książeczkę pomocy i to ma opisane różne akcje, które są w grze, informacje, jak się zdobywa punkty podczas gry, na końcu gry, jak zdobyć jakieś punkty reputacji, pieniądze, reklamy, zasoby. I to jest spoko, bo to właśnie mówię, w grach Lacerdy też takie coś jest, że gracze dostają takie zeszyciki pomocy. To dużo upraszcza rozgrywkę, bo jak już poczytacie instrukcje i znacie ogólne zasady, to najczęściej jest tak, że potem można mieć taki po prostu tą książeczkę przed sobą, każdy gracz, i te podstawowe, czy takie informacje, których można nie pamiętać podczas gry, można sobie z takiej książeczki wyczytać. Bardzo fajnie jest to zaprojektowane, chociaż mówię, że kurde, to no, wygląda na bardzo skomplikowaną grę. No i mamy 4 sztuki takich handbooków dla każdego gracza. Tu mamy jeszcze jakieś mepelki w kolorach takich innych. To wygląda mi na jakichś podróżnych i turystów, bo tutaj to wygląda, jakby ktoś miał mepelek jakiś rodzic z dzieckiem. Bardzo ładnie to zaprojektowane wszystko jest. Tu mamy jakiegoś turystę imprezowicza, który trzyma drineczka. <laughs> <laughs> Fajny, no fajny, fajny klimat jest tej gry, ja wam powiem. Kurczę, bo ja wiem, że to jest ciężki Euras i pewnie finalnie to się wszystko będzie sprowadzało do przesuwania tych zasobów z jednej strony na drugą, zdobywania punktów, ale nie wiem, no jeśli ktoś jednak próbuje tego klimatu, to takiego Eurasa przemycić trochę, to dla mnie to jest zawsze, zawsze przyjemnie. Mi się takie gry euro dużo bardziej przyjemnie gra niż takie gry, które są takim suchym po prostu Excelem i nic poza tym. I kolejny poziom jeszcze jest poniżej, bo tu mamy całą tekturę, którą musimy sobie wypstrykać, aczkolwiek jak ją wypstrykamy, to ona zniknie i to położymy sobie na dnie pudełka, bo pudełko, kiedy do mnie dotarło, no to się nie zamyka całe, w sensie odstaje wieko od reszty, ale głównie przez tą tekturę, której widzicie jest na grubość sporo. Nie będę zgadywał, co jest do czego, bo tak jak mówię, nie grałem w tą grę jeszcze. Mamy tutaj różne arkusze do wypstrykania, jakieś różne kafelki, różne moduły, pieniądze, reklamy. Te pieniądze i te reklamy można było sobie chyba na stronie wydawcy, na KS-ie kupić w wersji jakiejś takiej akrylowej, ładniejszej. Spoko. No ale wygląda to wszystko ładnie, ale też bardzo mówię, bardzo jano otulowato. Można, nie wiem, jak ktoś nie lubi jego stylu, no to gorzej, ale ja lubię, bo dla mnie mimo ilości ikon i wszystkiego, to muszę powiedzieć, że jego sposób projektowania ikonografii wszystkiego jest zawsze czytelny i nawet w takich grach jak Voidfall skomplikowanych, jednak te ikony po jakiejś przynajmniej jednej rozgrywce są na tyle czytelne, że czy intuicyjne, że można po prostu zapamiętać, co do czego służy. No i tak wygląda zawartość Galactic Cruise. Ja sobie tu muszę wszystko ładnie posortować, potem poorganizować. Oczywiście będzie drugi film na moim kanale w przyszłości. Myślę, że trochę czasu upłynie, zanim to nagram, w którym Wam powiem, jak się w tą grę gra, w ogóle jakie są moje wrażenia z rozgrywki, ponieważ czy to jakoś tu wchodzi? W ogóle jak to jest? Włazi to? Nie włazi. Czemu? To takie rzeczy. Raz coś wyjmie i potem już nie wchodzi. No w każdym razie muszę sobie to jakoś poukładać, posortować. Będzie drugi film na moim kanale w przyszłości, gdzie opowiem Wam, jak się w to gra, no ale tak jak mówię, ciężka gra, skomplikowana, dużo tego wszystkiego jest. Trochę czasu musi upłynąć, zanim sobie to wszystko ogram, spróbuję. No jeszcze jest wariant solo, który ma dodatkowe zasady, ale wygląda to naprawdę bardzo, bardzo zachęcająco. Jeśli lubicie ciężkie eurasy, to Galactic Cruise myślę, że warto się zainteresować. To tyle na dziś. Dziękuję. Odwiedźcie mnie na social mediach, linki w opisie do tego filmu. Zostawcie łapkę w górę i zachęcam jak zawsze do subskrypcji mojego kanału. Dzięki, do następnego razu. Cześć!